I wtedy serce skoczyło mi do gardła. Mój dom stanął w płomieniach! Cześć i czołem, ogórki kiszone. Dobiliśmy do połowy roku, a ja zbudowałem porządny dom i przede wszystkim zacząłem wypiekać placki. Ale nie wszystko szło zbyt dobrze. Oto czwarta część prekishonii, czyli sto dni w Vintage Story. Co mogę powiedzieć? Chyba jestem ulubieńcem potworów. Cała horda pojawiła się w moim ogrodzie. Dosłownie. Przyszli całą bandą. Może wyczuli zapach moich pysznych placków, albo może okolica, w której mieszkam, zrobiła się zbyt atrakcyjna. Ładny domek, porządeczek, ciepełko. Kto by tego nie chciał? Przebiłem się do domu ledwo żywy. Wdrapałem się na dach i patrzyłem w dół. Nie wierzyłem własnym oczom. Chciałem być dzielny, walczyć, bronić swoich włości, ale było ich zbyt wielu. I jeszcze do tego nadciągała burza temporalna. Pierwsza fala przeciwników w końcu zniknęła. Zrobiło się cicho, ale ja wiedziałem, to cisza przed burzą. Wyciągnąłem skórzany płaszcz, bo temperatura zaczęła gwałtownie spadać. Przygotowałem zapasy, zamknąłem drzwi, czekałem. No i w końcu wymiar rdzy przebił się. Zostawcie moje ule, wy barachła! Chowałem się w swoim domu, obserwując wszystko przez szczeliny w oknach. I wtedy... Owca? To moja? Uciekła? Wybiegłem na dół sprawdzić, ale okazało się, że to nie moja owca, po prostu jakaś inna, jak gdyby nigdy nic, wpadła z wizytą. Cała burza była zaskakująco spokojna w porównaniu z nocnym najazdem hordy. Po tylu wrażeniach poszedłem spać. Obudziłem się nad ranem. Światło ledwo sączyło się przez okna. Dni stają się coraz krótsze. Woda zaczyna zamarzać. Szkoda, że nie da się zrobić łyżew. Stwierdziłem, że to najwyższy czas na kolejną wyprawę górniczą. Wykułem nowy kilof, a tymczasem kraina pokryła się pierwszą warstwą śniegu. Ruszyłem w stronę miejsca, gdzie wcześniej robiłem odczyty. Trafiłem na całkiem pokaźne złoże miedzi. Zacząłem wydobywać ostrożnie, ale i tak nie obyło się bez osuwiska. Ziemia leciała mi na łeb. Sam się zastanawiam, chyba następnym razem wyłączę tę opcję, ponieważ jest bardzo uciążliwa. Z drugiej strony wymusiła na mnie o wiele ostrożniejsze wydobycie i inżynieryjne podejście. Dajcie znać w komentarzach, czy gracie z osuwiskami, czy bez. W trakcie kopania natknąłem się na zakopane ruiny. Przekopałem się do środka i udało mi się zebrać kilka ciekawych skarbów. Wróciłem do domu nocą i jak się można domyślić, znów zostałem zaatakowany. Szczerze, aż żal mi siebie z przeszłości. Oglądając materiał czuję tę frustrację, tę niemoc, którą wtedy miałem i jednocześnie jestem dumny, że nadal tu jestem. Choć potwory dają mi w kość, nie odebrały mi jeszcze chęci do gry. I tak nadszedł dzień pięćdziesiąty.
Niestety większość plonów zmarzła. Przymrozki przyszły szybciej niż zakładałem. Ziemia stała się twarda, a krajobraz zmienił barwę na zimno-szarą. Idealny dzień na poszukiwanie rudy. Zabrałem kilof i ruszyłem w teren. Kopałem klasycznie, prosto w dół, co jakiś czas wykonując odczyty. Mimo dobrych chęci nic nie znalazłem. Zupełnie nic. Jak wspominałem wcześniej, ten aspekt gry sprawia mi sporą trudność. Geologia w Vintage Story to nie żarty. W pewnym momencie ziemia znów zawaliła mi się na głowę. Widziałem tylko ciemność. Na szczęście miałem wsparcie mojego czatu. Gdyby nie wy, to chyba przelałaby się wtedy czara goryczy. Cały dzień machałem kilofem, a efektów jak na lekarstwo. Wieczorem zmęczony i zakurzony szykowałem się na kolejne zejście do szybu. Robiłem drabiny, piekłem chleb i placki, bo przecież na głodnego się nie kopie. Zrobiłem też większe koryto dla swojej owcy. Niech ma dużo jedzonka. A właśnie, jedna rzecz, o której warto pamiętać, zwłaszcza przy dłuższych wyprawach pod ziemię. Stabilność temporalna. Pod ziemią spada bardzo szybko. Można ją śledzić, patrząc na zębatkę w interfejsie. Jeżeli kręci się w lewo, a seledynowe wypełnienie znika, to znaczy, że czas się przewietrzyć. Wyjdźcie choć na chwilę na powierzchnię, bo inaczej potwory mogą pojawić się wam dosłownie na plecach. A, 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 o Boże, o Boże, co to jest? I jeszcze jedno, wzmacniajcie tunele belkami, serio, bo jak się wszystko zawali, to nie będzie fajnie. A teraz wróćmy do mnie. Gałgany znowu zaczęły się spawnować w domu, dosłownie w środku, naprawdę bezczelne, no i kolejna śmierć. A kiedy zginąłem, okazało się, że moja zębatka temporalna się rozładowała. Więc musiałem drałować z wybrzeża, znowu. Tak upłynęło mi kilka kolejnych dni. Wypalanie kilofów, próby zakładania nowych kopalń, nocne gotowanie i umieranie. W końcu ustawiłem nowy punkt odrodzenia, tym razem w domu. Udało mi się też zagonić barana do zagrody. Co prawda zginąłem przy tym wielokrotnie, ale myślę, że to jest gra warta świeczki. Jagnięta oznaczają mleko, skóry, może nawet sery. Powoli zaczynam czuć, że w tej zimnej i wrogiej krainie tworzy się coś na kształt prawdziwego folwarku. Do efektywniejszej pracy chciałem wypalić sobie dodatkowe formy na kilofy. I wtedy serce podeszło mi do gardła. Mój dom stanął w płomieniach. Rzuciłem wszystko, chwyciłem za wiadro i pobiegłem, żeby ugasić płomienie. Ale szybko zorientowałem się, że Vintage Story nie da się po prostu zalać pożaru wodą. W panice sam się podpaliłem, próbując ratować konstrukcję, błyskawicznie wbiegłem do środka i zacząłem rąbać niezajęte jeszcze ogniem deski.
Na szczęście udało mi się powstrzymać rozprzestrzenianie się pożaru. Dach ocalał, a to oznaczało, że dom można jeszcze uratować. Morał? Zawsze zabudujcie minimum dwa bloki od pieców, aby nie było tam drewna i żeby trawa tam nie rosła. O tej lekcji wspominam też w mojej serii poradnikowej. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z Vintage Story, koniecznie zerknijcie, żeby nie powtórzyć moich błędów. Po opanowaniu pożaru wziąłem się za odbudowę. Zamurowałem też przestrzeń wokół pieca, a na koniec osadziłem świeże drzwi. Fajrant! Buda stoi! Przy okazji stworzyłem też lniane worki, żeby zwiększyć pojemność ekwipunku. Skoro i tak porządkowałem domostwo, zająłem się też ogrodem. Zebrałem krzewy owocowe i schowałem je do skrzyń. Na wiosnę otrzepię je z kurzu i znowu zasadzę. Powiększyłem też nieco teren i zabrałem się za budowę nowej zagrody dla owiec. Wcześniej biedaczki koczowały na malutkim wybiegu, który miał służyć kurom. A teraz, proszę bardzo, porządna, zadaszona szopa. Oczywiście przegonienie tych rogatych indywidualistów do nowego lokum nie należało do najprostszych. Przecież robię to dla waszego komfortu, powtarzałem z przekąsem, ganiając je po śniegu. A skoro już mowa o zimie, to dopiero listopad, a już wszystko jest pokryte bielą. Co to dopiero będzie w grudniu? Na szczęście mam swojską kuchnię z piecem do placków. Ta gra naprawdę potrafi oczarować atmosferą. Kiedy zacząłem piec chleb, wskaźnik komfortu rósł tak jak ciasto. No tylko spójrzcie, jak te bochenki pięknie wyrastają. Mógłbym tak spędzić całą zimę. Przy takich wypiekach, jakie ostatnio robię, moja posiadłość aż prosi się o własny młyn. A jak młyn, to i wiatrak. Koniec z ręcznym mieleniem mąki, tylko że przez utracone zbiory lnu będzie problem z tkaniną na żagle. Ale tym na razie się nie przejmowałem, skupiłem się na budowie. Rzeźbiłem okienka, na szczycie stawiałem drewniane piętro, aby potem zamontować wiatrak. Chociaż jak tak patrzę, to bardziej adekwatnym określeniem niż wieża byłby kamienny kloc. Ale hej, nie od razu Wawel zbudowano. Problem z belkami nadal mnie irytował, więc zrezygnowałem z dalszej budowy i zostawiłem na razie skalnego ostańca. Niech straszy. Zamiast tego zabrałem się za rozbudowę kuźni. Skoro wkrótce wezmę się za obróbkę brązu, to mój dotychczasowy mikrozakład był stanowczo zbyt ciasny. Na szczęście to nie Warszawa i mogłem powiększyć przestrzeń do woli. No i to jest luksus. Kuźnia premium, przynajmniej jak na moje możliwości.
A jeśli wy też coś budujecie w Vintage Story, to koniecznie wrzućcie screeny na naszego Discorda. Chętnie zobaczę wasze wnętrza, ogrody, fortece i chatki. Zapraszam serdecznie, wpadajcie do Słoja. A jak rozbudowywać, to na całego! Skoro powiększyłem kuźnię, to czemu nie zabrać się też za poszerzenie pola? Teraz był idealny czas na planowanie, żeby na wiosnę ruszyć z uprawą. Niestety, mój futrzany kożuch nie dawał pełnej ochrony przed zimnem. Co jakiś czas musiałem kitrać się w chatce, żeby się porządnie dogrzać przy piecu. I tak pomiędzy jednym wychłodzeniem a drugim powoli przygotowywałem grunt pod przyszłe plony. W połowie listopada opracowałem nowy system górniczy. Na początek postawiłem niewielką ziemiankę, w której mógłbym się regenerować. W miejscu z najwyższym odczytem geologicznym zacząłem budować szyby kopalniane, zabezpieczone przed osuwiskami ziemi. Rozmieściłem je w równych odstępach, tak aby kilof geologiczny pokrywał jak największy obszar. Gdy skończył się zasięg jednego szybu, zaczynał się kolejny. Może i są skuteczniejsze metody kopania, ale ta była moja. W końcu też uświadomiłem sobie, że istnieje coś takiego jak tarcza. Można nią blokować ataki. Polecam, choć szczerze mnie i tak nie uchroniła przed śmiercią. Classic Kishon. W międzyczasie stawiałem nowe pułapki na kury. Już widziałem, jak ptak zbliża się do jednej z nich, gdy nagle wredna owca podeszła i ją roztrzaskała. Nie spodziewałem się takiego zachowania. Ciekawa mechanika. No nic, wygląda na to, że baraninka będzie na obiad. Aby kampania górnicza ruszyła pełną parą, zadbałem o szeroki asortyment narzędzi. A wtedy nadeszła kolejna burza temporalna. Na szczęście byłem coraz lepiej przygotowany. Po co w ogóle wychodzić z domu, skoro można przesiewać piach przez sito i piec placki? No rośnij no, dopingowałem piec. Po uzupełnieniu zapasów i pełnej regeneracji ruszyłem ponownie do kopalni. Cały teren górniczy był już przygotowany do zejścia w głąb ziemi. Wybrałem jeden z szybów poszukiwawczych i zacząłem ostrożnie kopać. Żadnego pionowego drążenia, żeby nie spaść nagle do podziemnej jaskini. Co kilka bloków podbierałem próbki. W końcu! Kasyteryt na odczycie! Powoli ustaliłem kierunek i... Udało się! Ruda cyny! I to w pierwszym szybie! <laughs> Cała moja infrastruktura górnicza na nic. Choć może jeszcze kiedyś się przyda.
Zadowolony wróciłem, by zająć się przetopem. W podręczniku przetrwania sprawdziłem właściwe proporcje, ale szybko wyszło na jaw, że przez wszystkie te kilofy zapas miedzi skurczył się do minimum. Czym prędzej więc pognałem do jednego z wcześniej oznaczonych złóż. Po drodze znów zachwyciłem się światem gry. Pory roku robią tu niesamowitą robotę. Z ogromnym zapasem surowców byłem gotów na przetop brązu. Po sześćdziesięciu dwóch dniach osiągnąłem nową epokę. Z niecierpliwością ustawiłem wszystkie formy. Ach, to rozlewanie metalu, czysta satysfakcja. Teraz niech stygnie, a ja w międzyczasie doglądałem owiec. Liczę, że wkrótce pojawi się jagnię. Oby nie jak w mojej rozgrywce w Project Zomboid, gdzie na króliki musiałem czekać wieki. A, i jeszcze taka porada. Jeśli macie nowe, twardsze kowadło, stare możecie zniszczyć dłutem. Odzyskacie część materiałów. A jak wypada nowy model? Kuje się świetnie. Postawiłem też pierwszą dymarkę z myślą o przetopie szkła. Teraz, mając twarde narzędzia z brązu, mogę wyruszyć na poszukiwanie kwarcu. I tak nastał grudzień. Dobre wieści, owca jest w ciąży. Wpadłem też do Quilla, żeby oddać obiecany kilof z brązu. W zamian opowiedział mi o tajemniczej, przerażającej jaskini. Sam do środka nie wchodził, ale zarzekał się, że jest pełna skarbów. Oznaczył ją na mapie. Spojrzałem. Faktycznie, daleko, daleko pojawił się czerwony X. Zapowiada się nowa przygoda. Najpierw jednak trzeba się będzie przygotować. Ruszyłem po oliwin, z którego zrobię zielone szkło. Oczywiście klasyk. Skały zawaliły mi się na głowę. A samo szkło przyda się do szklarni, żebym mógł hodować rośliny, nawet przy niższych temperaturach. Zgarnąłem też kwarc, będzie z niego pożytek przy konstruowaniu latarni. Odpaliłem dymarkę i wykułem elementy do latarni. Tu już trochę ucinam, ale nie tracicie wiele. Późna jesień i zima to sporo pieczenia, dopieszczania dobrostanu, krajobraz szarobury, a ja co chwila trząsłem się z zimna. Niepokoi mnie tylko brak wapienia w okolicy. Bez niego nie wygarbuję skór. Kiedy dymarka skończyła wytapianie szkła, ruszyłem jeszcze po podstawowe surowce, takie jak pałka wodna. W mrozie zbieranie jej to mordęga. Pałka po pierwsze nie odrasta, a wpadnięcie do lodowatej wody oznacza natychmiastowe wychłodzenie i konieczność wysuszenia i ogrzania przy ognisku. Żeby zebrać trawę, trzeba najpierw odśnieżyć teren. Żmudna robota. W przyszłym roku muszę zrobić znacznie większe zapasy. Na koniec wstawiłem porządne okna, od razu cieplej w chałupie. Wcześniej wicher hulał po izbie, gdyż okna wypełnione były wikliną. Teraz mam piękny, ogórkowy kolor szkła i zero przeciągu. Do zimowania idealnie.
Udało mi się zebrać pierwszy miód i wosk. Wosk przetopiłem w garnku i zrobiłem świecę. Niestety taki garnek po przetopieniu nie nadaje się już do gotowania, jest cały brudny. W końcu zmajstrowałem latarnię. Świeci dużo jaśniej i co najważniejsze, nie gaśnie po kontakcie z wodą. Tak wyposażony ruszyłem na wyprawę, szukać wapienia i może pierwszych śladów rudy żelaza. Po drodze oznaczałem ciekawsze miejsca. Zapatrzony w krajobraz, dałem się zaskoczyć wilkowi. Zdecydowanie brakuje mi czujności, albo po prostu porządnej zbroi. A bez skóry o taką ciężko. Skórznia to podstawa dla późniejszych pancerzy, jak choćby kolczuga. Pognałem sprintem po swoje zwłoki. W Vintage Story macie około dziesięć minut, potem wasz ekwipunek znika. Wyprawy są więc ryzykowne i trzeba dobrze się przygotować. Zapadł zmrok, a ja pośrodku niczego zostałem otoczony przez stwory. W ostatniej chwili wkopałem się w ziemię. Zrobiłem prowizoryczną norkę i spróbowałem przespać noc. Jednak cierpliwość to nie moja cnota. Ruszyłem w ciemności dalej. Resztę nocy spędziłem u handlarza, broniąc się z jego taboru. I znowu niecierpliwość wygrała. Poszedłem dalej i niemal natychmiast padłem. Na szczęście zdążyłem wrócić, wszystko jeszcze leżało. Zziębnięty i głodny ogrzałem się przy ogniu i ruszyłem w drogę. Odczyty geologiczne średnie, za to ruin całkiem sporo. Noclegów szukałem gdzie popadnie. Raz rozbiłem obóz w starej wieży, innym razem na ostańcu z ubitej ziemi, czasem w jaskini, a bywało, że na pustkowiu przy ognisku. Dobrze, że handlarze rozbijają się w regularnych odstępach, zawsze się znajdzie u nich ciepły kąt. Jedna noc była naprawdę koszmarna i jeszcze dodatkowo nadciągała burza temporalna. Tym razem naprawdę błogosławiłem handlarza. Vintage Story to gra spokojna, ale te nocne mary są jak z horroru. A podczas burzy te giganty na horyzoncie jak z tego filmu science fiction Wojna Światów. Wędrowałem dalej, choć krajobrazy zachwycały, nic naprawdę przydatnego nie wpadało w ręce. Cel: wysoki szczyt. Chciałem sprawdzić, czy to na czubku to śnieg, czy może wreszcie wypatrywany wapień. Klasycznie nie patrzyłem pod nogi i zsunąłem się do studni krasowej. Cudem przeżyłem i trafiłem do podziemnej krypty. Znowu pomyślałem o dawnych mieszkańcach tych ziem. Musieli odejść albo wyginąć wiele stuleci temu. Osuwiska też nie odpuszczały. Jeden nieostrożny ruch i lecisz w nie lada przepaść. W pewnym momencie na mapie ukazała się dziwna struktura, więc skręciłem, by ją sprawdzić. Najpierw coś na kształt portalu. Może właśnie tak cywilizacja uciekła do innego wymiaru. Wreszcie dotarłem do ogromnych ruin, strzelistej świątyni. Dookoła mniejsze konstrukcje. Kiedyś mogło tu stać wspaniałe miasto.
Stąd postanowiłem zatoczyć koło i wracać. Zapasy się kurczyły, a zima nie sprzyja podróżom. Miałem dość. Zatęskniłem za moim zapieckiem. W pomarańczowych skałach trafiłem na tunel. Wrzuciłem pochodnie i ruszyłem do wejścia. Obok znalazłem górską fortecę, tym razem o wiele większą niż wcześniej znaleziona krypta. Kwatery, kuchnia, pełno zasuszonych szkieletów i dziwne rury. Klimat czystego steampunka. Ekwipunek miałem wypchany, więc wybierałem ostrożnie. W małym składziku trafiłem na pięknie rzeźbiony dzban. Prawdziwy skarb! W końcu, po wielu dniach wędrówki, na horyzoncie pojawiła się znajoma dolina. Ale o tym już w następnej części Prekishonii. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach o waszej najdziwniejszej przygodzie w Vintage Story albo w realnym życiu. Jest to dla mnie ogromne wsparcie. Algorytm YouTube'a nie wybacza. Całość nagrania pochodzi z moich live'ów, więc jak chcecie oglądać na bieżąco, w co gram, to wbijajcie, link macie w opisie. Zachęcam was też, abyście wpadli do Discordowego Słoja, gdzie jest osobny kanał poświęcony Vintage Story. Jest też kilku weteranów gry, którzy odpowiedzą na wasze pytania. Mamy małą, chillową społeczność. A jeżeli chcecie, abym częściej wrzucał filmiki, to zachęcam was do zostania ogórem i wsparcia kanału. To mówiłem ja, Kishon. Do zakiszenia!